Widzowie, z tej strony Ania Pieski i Chomiki. Dzisiaj tak dla odmiany zrobimy sobie czaprak. Tu mam akurat moje czapraki, które ja robiłam tak o. No, ten mi się najbardziej podoba. Ten jest drugi, ten jest trzeci, a ten jest czwarty. To są moje cztery czapraczki, które robiłam ostatnio. O Jezu. Ten jest takiego bardzo delikatnego materiału, ale mega fajnie się go używa. Ten jest mój ulubiony. Akurat na moim koniu jest dereczka. No i tu mam czapraki. Mogę Wam pokazać tę derkę, tylko że schnie jeszcze. I tu muszę, no, nie mam takich baby karabinczyków, więc mam po prostu taki pasek. Taka derka na model. Jakby to jest, nie dostaniecie tego modelu, bo to jest z takiego zestawu ze zwierzątkami. Tak się <laughs> prezentuje ten konik, jest naprawdę śliczny. Ma taką lekką, jest mega przytłumiona ta odmianka, ale mega ładnie wygląda według mnie. Ja nie lubię przytłumionych odmianek, ale ta mi się wyjątkowo podoba. Teraz ściągnę tą derkę tylko tak pomału, bo to często o uszy haczy. No łatwiutko przechodzi przez główkę. No taka dereczka. No tu ogólnie się, no wiadomo, jak się zapina derkę. Tutaj tak o przekładamy przez to. Siups. No i gotowe, nie? Już jest derka zapięta. Taka dereczka. A mam tu jeszcze taką derkę. I te czapraki. Dzisiaj jest właśnie tutorial na czaprak dla takiego konika. No dobra. Do rzeczy. Najpierw wybieramy sobie swój materiał, z którego chcemy zrobić czapraczek. Ja akurat wybiorę jakiś taki bardziej intensywny dzisiaj. No jakieś rzeczy, których po prostu nie używam, na przykład takie spodenki. No brzydkie są i jakby do czapraka mega będą pasowały. No dobra. Wycinamy mniej więcej właśnie taki pasek na mojego konia jak ta nogawka.
Gdy mamy już taki kawałek, o Jezu, ale tu mi się krzywo wycięło, czekajcie, sobie to wyrównam. I dobra, gdy mamy już taki kawałek, przymierzymy to na konika. Jeżeli jest dobrej wielkości, u mnie jest akurat chyba troszeczkę za duży. Troszeczkę sobie można właśnie zmniejszyć, tak jak ja teraz to robię. Myślę, że tyle będzie spoko. I teraz mamy, o Jezu, to mi się już odrywa, dobra, niech będzie. To już to całe usunę, tylko to trzeba tak mądrze zrobić. Ok, i ostatnia niteczka, ok. Gdy mamy taki kawałek, przymierzamy na konika i jest u mnie dobry kawałek. Gdy już mamy takie coś, robimy takie coś, że zaokrąglamy sobie w ten sposób kawałek danego materiału. Gdy mamy już to zrobione w taki oto sposób, przymierzamy z powrotem na konika i sprawdzamy, czy jest dobrej wielkości. U mnie jest idealny. Chodź. Może zrobimy tak. Obrócimy sobie konika. I hops. I spójrzcie. Powinno to wyglądać właśnie tak. Ok. Gdy mamy już takie coś, można to tak zostawić, może być taki czaprak, ale ja akurat dodam jeszcze, potrzebna nam będzie taka mulina lub jakiś taki sznurek grubszy, będzie słabiej wyglądał. Ja mam tu jeszcze taki pomarańczowy kawałki. Ja dzisiaj wybieram jeszcze ale to jest w sumie zielone. No dobra, to niech będzie taki żółty sznureczek. Gdzie jest ten żółty? No nie mogę chwycić. Ok. Mamy już żółty kawałek sznurka. Teraz ucinamy sobie go. Lepiej uciąć więcej niż mniej. Dlatego ja ucięłam z tyle tej muliny. Teraz kleimy tutaj obramówki wokół. Potrzebny nam będzie klej typu Magic. Ja mam akurat Magic.
I obklejamy tutaj obramówki. O nie, szlag. Powinno to wyglądać mniej więcej tak. Teraz przyklejamy tutaj mulinę lub jakiś sznurek. Gdy mamy już całe przyklejone, obcinamy nadmiar, chyba że sobie to odmierzyliście, ja nie. I robimy taki paseczek po środku. O, w taki sposób. Teraz robimy paski na popręg. Możecie mieć działające. Ja chyba zrobię takie działające. Tu akurat w jednym czapraku mam niedziałające, po prostu tak na płasko przyklejone. W mulinie nie lubię tego, że się tak rozwarstwia, ale tutaj na przykład mam już działające, bo jest taka szczelinka i przez tą szczelinkę przełoży się pasek od popręgu. Tutaj to tym bardziej, tu jest taki bardzo porządny ten, jakby to widać od razu. Tak wyglądają właśnie paski na popręg. Tu może być niedziałające, ale możliwe, że przejdzie pasek. No, ale tylko ten czaprak mam z niedziałającym paskiem na popręg, więc no dlatego robię tutaj z działającym. Chodzi o to, że robimy sobie takie kropki z kleju i przyklejamy tam kawałek muliny lub sznurka. Tak się prezentują paski na popręg. I teraz czekamy, aż klej wyschnie i wasz czaprak jest gotowy. No, mogę Wam pokazać, jak się takie czapraki zakłada. Właśnie tak. No więc ja się z Wami żegnam. Następny tutorial będzie na derkę, jeżeli będziecie chcieli. Tym razem na takim koniku z Barbie, bo innego nie mam. No, ja się już z Wami żegnam. Bye!